Na kolana.
Reżysera na kolana? Na kolana to ja mu poleciłam Artresan.
Artresan?
Tak, Artresan. Pomaga mi w moich codziennych rolach.
Suplement diety Artresan zwiększa sprawność stawów, odbudowuje i chroni chrząstki stawowe.
Artresan. Zaufały mu miliony. Zaufaj i ty.
To ja też. Zaczynam go brać.
Oświadczenia zdrowotne dla produktu dostępne na www.asa.eu. Artresan kupisz w aptece. Artresan codziennie od rana wspomaga kolana.
Włoski Instytut Kultury oraz Agencja Muzyczna Polskiego Radia zapraszają na koncert Wielkie utwory muzyczne włoskiego kina. W niezwykłej fuzji wirtuozerii i miłości wystąpią znakomity trębacz Mauro Maur oraz wspaniała pianistka François de Clouet. 17 kwietnia, godzina 19. Studio koncertowe Polskiego Radia imienia Witolda Lutosławskiego w Warszawie. Bilety dostępne na stronie sklep polskieradio.pl. Koncert pod patronatem ambasadora Republiki Włoskiej.
Niech mi pan powie, ile dni ma luty? 28, 29? Otóż nie. Dla mojego kontrahenta luty trwa już 96 dni. Tyle czasu czekam już na zapłatę faktury. Jak ja mam w tej sytuacji zapłacić dostawcom i pracownikom?
Przetestuj factoring w BB Financial Services i odzyskaj płynność finansową swojej firmy. Korzystaj przez 3 miesiące, a w razie niespełnienia oczekiwań zrezygnuj bez zobowiązań. Sprawdź na www.testujfactoring.pl. BB Financial Services. U nas factoring się sprawdza.
Żegnamy reklamy. Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Stare przysłowie pszczół mówi, bociany po lodzie, wakacje po wodzie. Ale mamy telefon z Rzeszowa.
Dzisiaj przejeżdżałem, wracałem z pracy i na rondzie z skrzyżowaniem Ciupińskiego i Piłsudskiego zobaczyłem pierwsze kwiaty. Nie wiem, czy to sztuczne, czy to prawdziwe, ale w każdym bądź razie kolorowe.
Hopeless, you lost, the die is cast, the storm is past, lifeless, marble eyes, stare ahead with pride. Coldness weighs you down, so take a breath and take a bow. Circles show where you drown, but I won't be around now. 'Cause the brothers and the people say you are man, you're a criminal, a man's turn, it's all they say. Now the window to hell, you well in the pace, make a promise and a pledge, and we'll soon be okay again. Again. As those nights close, your eyes froze, but why Couldn't I stop the talking, stop walking? But why couldn't I? Fiction of happy days, full of smiles, would never fade. Traces of acid tears, sunny days wiped away. 'Cause the bubbles in the people say you are nothing, the criminal among us is totally sadly free. But they're willing to help if you're willing to pay, so make a promise and a pledge and we'll soon be okay again. Again. As those nights closed, your eyes froze. But why couldn't I stop the talking, stop walking? But why couldn't I? As those nights closed, your eyes froze. But why couldn't I stop the talking, stop walking? But why couldn't I?
To Neoretros. Tu Trójka, za 18 minut godzina 18. Już za chwilę Marcin Zaborski, Puls Trójki. Dziś o ogłoszonym przez sąd rozwodzie po okresie separacji, o rozwodzie politycznym i o nowym życiu Ryszarda Kalisza.
Puls Trójki. Zaprasza Marcin Zaborski.
Dzień dobry. Naszymi gośćmi są posłowie w Krakowie Łukasz Gibała z Ruchu Palikota. Witam w Trójce. I w Warszawie Dariusz Joński z Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
Dziś o pożegnaniach. Wielu wspomina Margaret Thatcher. Po jej śmierci szef brytyjskiego rządu mówi tak: jestem przekonany, że zostanie zapamiętana jako największy brytyjski premier czasów pokoju. A jak panowie zapamiętali żelazną damę? Najpierw pan poseł Gibała.
No przede wszystkim zapamiętałem ją z żelaznej konsekwencji, z jaką wdrażała swój program zmian politycznych, zmian gospodarczych, z tego, że była gotowa przeciwstawić się związkom zawodowym, moim zdaniem słusznie, dlatego że dzięki temu rozruszało to brytyjską gospodarkę. Zresztą w ogóle myślę, że sam fakt, że tak długo była premierem i cieszyła się poparciem, sporym poparciem, nawet w momencie, kiedy jej własna partia wycofała dla niej rekomendacje, jest najlepszym dowodem na to, że wiele z tych reform, które podjęła, było jak najbardziej słuszne.
Pan poseł Joński.
Rozpoczyna pełnić funkcję premiera w momencie, kiedy ja się urodziłem. Ostatnio czytałem tą biografię, która wyszła na jej temat, bo poczytać. I co więcej też jej spostrzeżeń na tamte czasy. No niewątpliwie to polityk wybitny, niewątpliwie zostanie zapisana w historii jako premier, która przez blisko 11 lat najdłużej pełniła tą funkcję, więc niewątpliwie przejdzie do historii. No cóż, ja inaczej patrzę na tamte czasy. Gdybym miał porównywać, to uważam, że Tony Blair był skuteczniejszym, lepszym politykiem, ale niewątpliwie <clears throat> trzeba oddać jej, że była bardzo pracowitym i konsekwentnym. No a w polityce i jedno, i drugie się bardzo liczy, więc to jej się udawało.
I zgodzi się pan, panie pośle, z tym, co mówi szef MSZ-u Radosław Sikorski, który przekonuje, że w Polsce powinien stanąć pomnik Margaret Thatcher.
Warto się nad tym zastanowić. Ja nie wiem, czy od razu <clears throat> 5 minut po śmierci te propozycje dotyczące nazywania ulic, jak chcą radni Prawa i Sprawiedliwości, czy tak jak proponuje dzisiaj minister spraw zagranicznych, powinny być w tej chwili w jakikolwiek sposób traktowane poważnie. Poczekajmy chwilę, warto się zastanowić, bo za chwilę rozpocznie się dyskusja, w którym miejscu, a dlaczego takie, a nie inne. To nie jest jeszcze najlepszy moment. Poczekajmy. <clears throat> Na pewno skoro pomnik Ronalda Reagana jest w Warszawie, no to warto się może zastanowić nad tym. Nie mam zdania, powiem w tej chwili.
To to samo pytanie skierujmy do Krakowa. Panie pośle, pana zdaniem należy czekać i zastanawiać się, czy to jest w zasadzie przesądzone, że pomnik Margaret Thatcher powstanie, stanie w Warszawie chociażby?
Też mam takie wrażenie, że czasami zbyt dużo jest, że jest taka pomnikomania, że zbyt dużo jest tych inicjatyw dotyczących czy to <clears throat> nowych nazw ulic, czy właśnie stawiania pomników, ale w tym wypadku podoba mi się pomysł ministra Sikorskiego, ponieważ pamiętajmy, że Margaret Thatcher prezentowała też niezłomne stanowisko wobec Związku Radzieckiego i zawsze sympatyzowała z naszymi polskimi dążeniami do wyjścia z Układu Warszawskiego, do odzyskania pełnej niepodległości i dlatego za to chociażby powinniśmy być jej wdzięczni. I warto by było w jakiś sposób rzeczywiście uczcić w związku z tym jej osobę.
To teraz o zupełnie innym pożegnaniu. SLD bez Ryszarda Kalisza. To będzie duża strata wizerunkowa, panie pośle, wizerunkowa dla SLD oczywiście.
No to nie są łatwe decyzje, no ale cóż, nie można być w jednej partii i jednocześnie budować partię konkurencyjną obok. Ryszard Kalisz przez ostatnie lata zapoczątkował jeszcze w 2010 roku, kiedy był na spotkaniu takim wiecu wyborczym Janusza Palikota. Już wtedy uśmiechał się do skompromitowanego naszym zdaniem Janusza Palikota. Wtedy też dostał żółtą kartkę, bo przestał pełnić funkcję członka zarządu SLD. No a ostatnio cały czas namawiał nas i twierdził, że trzeba budować coś szerokiego, zbliżając się do centrum, no i chwalił za każdym razem Janusza Palikota. My nie chcemy i nam nie po drodze z Januszem Palikotem. Jesteśmy partią lewicową. Mój adwersarz dzisiaj w radio, poseł Łukasz Gibała, reprezentuje tą część liberalną i my to szanujemy, ale nie chcemy, żeby którykolwiek z liderów SLD proponował budowanie innej formacji. Tak było z Ryszardem Kaliszem.
Ale Ryszard Kalisz tym swoim działaniem, o którym pan mówi, który punkt, który artykuł statutu SLD naruszył, złamał, nie dochował?
Panie redaktorze, jeśli komukolwiek się wydaje, że budowanie Europy Plus to nie jest budowanie innej partii, jest w błędzie. To jest budowanie konkurencyjnej do Sojuszu Lewicy Demokratycznej partii i na to, no ale za chwilę będzie, o tym mówi bardzo wyraźnie Janusz Palikot i inni politycy, którzy, również Marek Siwiec i inni, którzy twierdzą, że to jest budowanie nowej formacji na wybory do Europarlamentu, a później do samorządu i parlamentu.
Partii jeszcze nie ma.
Więc no, jeśli ci, którzy to tworzą, sami o tym mówią, no to proszę nie mówić, że to nie jest budowanie. To jest budowanie konkurencyjnej partii.
To zapytajmy u źródła. Panie pośle, to rzeczywiście jest zbudowanie nowej partii? Chodzi o to, żeby Europa Plus była formacją polityczną, która będzie stanowiła nową partię na polskiej scenie politycznej?
Nie, nie ma takich planów. Chcemy stworzyć komitet wyborczy do wyborów do Europarlamentu. Komitet bazujący na stowarzyszeniu Europa Plus. I na pewno nie będzie to nowa partia. Będzie to stowarzyszenie zrzeszające różne partie, w tym Ruch Palikota, czy SDPL, czy inne partie, które będą chciały z nami współpracować. Zaproszenie zresztą dostało też SLD. Natomiast na razie nie ma takich planów, ażeby to się przekształciło w partię, ale co ważniejsze, ja też sobie nie przypominam jak na razie czynnego udziału posła Kalisza. Nie widziałem go na żadnym spotkaniu Europy Plus i tak naprawdę jedyne, co słyszałem, to jego wypowiedzi sympatyczne rzeczywiście pod adresem Europy Plus, ale jednakże moim zdaniem nie był to udział czynny, a co najwyżej tylko wypowiedzi niezgodne z poglądami Leszka Millera dotyczące tego, że jego zdaniem, czyli zdaniem Ryszarda Kalisza, rzeczywiście SLD powinno współpracować i on sam chciałby współpracować z Europą Plus.
Tyle że tutaj, panie pośle, wiceprzewodnicząca SLD rano w tym studiu tłumaczyła, że poza przepisami prawa, tym co jest napisane w statucie chociażby, jest jeszcze duch prawa. No i tutaj działanie Ryszarda Kalisza, jej zdaniem pani wiceprzewodniczącej Senyszyn, jest sprzeczne z duchem prawa.
Ale tu nasuwa się od razu ta riposta słuszna moim zdaniem Ryszarda Kalisza, który porównał panią europoseł Senyszyn z ministrem Gowinem. No, moim zdaniem powoływanie się na ducha prawa jest wysoce niewłaściwe. No, po to sformułujemy czy to statuty partii, czy ustawy, czy rozporządzenia, aby potem właśnie w literze prawa było zawarte to, co chcemy osiągnąć. I potem, bo wie pan, pojęcie ducha prawa jest niesłychanie subiektywne. W ten sposób można wszystko uzasadnić. I moim zdaniem to jest droga kompletnie donikąd. Natomiast ja jeszcze powiem jedną rzecz ważną, to znaczy ja kompletnie nie rozumiem tych dwóch decyzji, które dzisiaj zostały podjęte przez SLD. Znaczy z jednej strony tego, że SLD zaprasza Lecha Wałęsę, czyli polityka prawicowego, który ostatnio zabłysnął bardzo homofobicznymi wypowiedziami na temat gejów, powiedział, że gejowie powinni siedzieć w ostatnich ławach i który kiedyś legenda, a potem się bardzo mocno skompromitował, zaprasza na swój kongres, na kongres SLD.
A z drugiej strony usuwa polityka no, jednak elokwentnego, kulturalnego, sympatycznego, cieszącego się ogromną popularnością, tylko dlatego, że ten polityk chce współpracować z Januszem Palikotem, z Aleksandrem Kwaśniewskim i chce budować formację większą od tej formacji, którą jest obecnie czy to Ruch Palikota, czy SLD. No dla mnie muszę powiedzieć, że ja oczywiście uważam, że każda partia może podejmować decyzje, jakie chce, ale generalnie myślę, że i dla mnie, i dla sporej części Polaków jest to dziwne zestawienie i jest to nie do końca zrozumiałe.
To zapytajmy pana posła reprezentującego SLD, czy to jest tak, że Lech Wałęsa staje się teraz idolem Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Leszka Millera?
Nie, przewodniczący Leszek Miller jeszcze w zeszłym roku zorganizował razem wspólnie z przewodniczącym Solidarności Piotrem Dudą konferencję prasową przeciwko wydłużenia wieku emerytalnego. Akurat tutaj Ruch Palikota popierał razem z Platformą i PSL-em, więc tego być może nie rozumie. Natomiast uważaliśmy, że trzeba się otworzyć też na związki zawodowe, nie tylko OPZZ, ale również Solidarność. To było omawiane spotkanie z Lechem Wałęsą przez kilka tygodni. Dzisiaj doszło do tego spotkania, zarówno przewodniczący naszej formacji, jak i były prezydent Lech Wałęsa spotkali się. I Lech Wałęsa na tym spotkaniu powiedział między innymi, że jak patrzy dzisiaj na tą ilość bezrobotnych, na te stocznie, które zostały zamknięte, na te fabryki, to żałuje pewnych decyzji. I w czasie rozmowy przewodniczący Leszek Miller zaproponował, żeby jako gość uczestniczył w Kongresie Lewicy również były prezydent, ale również no, postać historyczna, no, przewodniczący robotniczych związków zawodowych Lech Wałęsa.
I Lech Wałęsa...
Przyjął to zaproszenie. Ja chcę powiedzieć tak, że w sprawach światopoglądowych to ani nikt tłumaczyć nie będzie prezydenta Lecha Wałęsy, ani tak na dobrą sprawę nie będziemy nie chcieli go przekonywać, bo pewnie się nie uda. Ale w tych sprawach społecznych i socjalnych, no to wielokrotnie się zgadzamy, tak jak z Piotrem Dudą, jak i z Lechem Wałęsą.
Zaproszenie padło, panie pośle, zaproszenie padło, odpowiedź, że prawdopodobnie Lech Wałęsa się pojawi również. I na to Józef Oleksy, wiceprzewodniczący SLD, zapowiada, że w związku z tym zaproszeniem zrezygnuje z kierowania Radą Polityczno-Programową, która jest organizatorem tego lewicowego kongresu, i mówi, że Leszek Miller przekracza granicę nienawiści do Aleksandra Kwaśniewskiego. No trudno się w tym wszystkim jeszcze połapać.
Proszę zauważyć, że zostali zaproszeni byli prezydenci Aleksander Kwaśniewski i Lech Wałęsa. Ten drugi odpowiedział pozytywnie. Mam nadzieję, że również i Aleksander Kwaśniewski będzie na tym spotkaniu. Natomiast <clears throat> z Józefem Oleksym na pewno będziemy rozmawiali, bo faktycznie to wyszło dzisiaj podczas rozmowy. To nie było planowane. To była spontaniczna rozmowa Leszka Millera i Lecha Wałęsy i spontaniczna propozycja. I Lech Wałęsa ją przyjął, więc myślę, że jutro, jak spotka się Leszek Miller z Józefem Oleksym, wszystko zostanie ustalone. Ja też przed momentem rozmawiałem Sekretarzem generalnym. Przygotowujemy Kongres Lewicy, to jest dla nas bardzo ważne, a jednym z uczestników jako gość będzie były prezydent. My byłych prezydentów szanujemy, tym bardziej, że był przywódcą związkowym. W tych sprawach, postulatach walki o prawa pracownicze się zgadzamy. I już w zeszłym roku pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie, no, nawet z przewodniczącym Solidarności, to nie było przecież bardzo częste w ostatnich latach, wystąpić i walczyć o to, żeby nie uruchomić wieku emerytalnego.
Tym bardziej może dziwić to, że SLD nie potrafi dogadać się z Januszem Palikotem, któremu, jak wydaje się, bliżej jest do lewicy, panie pośle.
No ale jaka to...
No, skierujmy pytanie do Krakowa. Skoro Ryszarda Kalisza nie ma już w SLD, to znaczy, że Ruch Palikota zaczyna go kusić i namawiać do tego, żeby dołączył do waszej drużyny?
Oczywiście jesteśmy otwarci na współpracę z panem posłem Kaliszem i wydaje się, że w świetle tych jego wcześniejszych słów o sympatii, jaką żywi do projektu Europa Plus, można założyć, że przynajmniej w tym zakresie będziemy współpracować, czyli w projekcie Europa Plus. Czy będzie chciał wstąpić do partii, jaką jest Ruch Palikota, tego nie wiem. Jeśli będzie chciał, to na 99% go przyjmiemy, bo bardzo cenimy go za jego działalność, za jego poglądy, za jego sposób bycia. Natomiast muszę powiedzieć też, że dla mnie takie rozróżnienie z jednej strony kwestii światopoglądowych, a z drugiej strony kwestii społeczno-gospodarczych i taka zdolność do abstrakcji, do abstrahowania od pewnych zachowań właśnie na przykład prezydenta Wałęsy i pewnych wypowiedzi i zapraszanie go na kongres, czynienie go symbolem w jakiś sposób, no bo jednak prezydent będzie też poniekąd symbolem i twarzą tego kongresu, jest kompletnie niezrozumiałe. Dla większości Polaków Lech Wałęsa również w równie dużym stopniu kojarzy się z tymi homofobicznymi wypowiedziami i dlatego dziwię się, że SLD, które mieni się formacją lewicową, przecież w związku z tym te kwestie światopoglądowe też powinny być jednym z elementów tożsamości, no i jednak zdecydowało się na taki krok i rozumiem, w związku z tym zupełnie rozumiem decyzję pana Oleksego. A co do pana posła Kalisza, to mam nadzieję, że będziemy współpracować.
A rozumie pan, panie pośle, że Polacy, kiedy obserwują to, co dzieje się między wami, Ruchem Palikota, a SLD, tę wymianę ciosów, tę kłótnię w rodzinie, mają prawo myśleć tak. No, zamiast zajmować się problemami nas, Polaków, nas, ludzi, politycy lewicy zajmują się tylko i wyłącznie sobą i walką ze sobą?
Tak, mają prawo tak myśleć i nie dziwię im się, jeśli tak myślą, bo uważam, że to rzeczywiście jest bardzo złe, że zamiast budować jedną dużą centrolewicową, podkreślam słowo centro, bo ja mam poglądy właśnie liberalne, centrolewicową formację, która byłaby w stanie przezwyciężyć się Platformie czy PiS-owi i zaproponować Polakom jakiś program, duży program zmian naprawdę rewolucyjnych i w kwestiach światopoglądowych, i gospodarczych. Za dużo jest tej polityki, za dużo jest rzeczywiście kłótni, za dużo jest usuwania czy obrażania się i ja też powiem wprost, że też miałem pretensje czasami do Janusza Palikota, że on sam zbyt często niepotrzebnie wdawał się w takie właśnie wymiany słów niewłaściwych moim zdaniem. Ja sam nigdy tego nie robiłem. Więc też i my, Janusz Palikot ponosi częściowo odpowiedzialność, aczkolwiek no, dzisiejsze decyzje i wcześniejsze wypowiedzi i SLD, i Leszka Millera wskazują, że z naszej strony w tym momencie jest chęć do współpracy, a ze strony SLD nie ma chęci, nad czym ubolewam.
Dariusz Joński.
No, słowo coś waży i kiedy Państwo głosowaliście za wydłużeniem wieku emerytalnego, my też tego nie rozumieliśmy i zresztą Państwa w klubie kilku posłów zagłosowało razem z nami. Natomiast my budujemy formację lewicową.
To Rafał Milski, głosem pluralistycznym.
Kiedyś budowaliśmy centrolewicową, to była Lewica i Demokraci i nie przeżyła próby czasu. Dzisiaj budujemy partię lewicową. Udało nam się podwoić ten wynik jeszcze sprzed roku i wydaje nam się, że skuteczność, mówiliśmy na początku o Margaret Thatcher, ale skuteczność, pracowitość, ale też niezmienność poglądów jest najistotniejsza i niezależnie czy to dotyczy prawicy czy lewicy. My chcemy być skuteczni, a żeby być, trzeba dokonywać wyborów, ale też dotrzymywać słowa. I my to słowo raz daliśmy. Dlatego dzisiaj, gdybyśmy się połączyli z Januszem Palikotem, chociaż uważamy, że przez ostatnie miesiące się skompromitował, to ludzie by powiedzieli, dobrze, to Janusz Palikot wydłużał wiek emerytalny i wam to nie przeszkadza. Nie bylibyśmy wiarygodni. Cały nasz problem polega na tym, że musimy być przewidywalni i wiarygodni.
Dariusz Joński, SLD, Łukasz Gibała, Palikota, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Marcin Zaborski. Do usłyszenia.
Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
Tu program Trzeci Polskiego Radia, poniedziałek 8 kwietnia, minęła 18. Serwis Trójki przedstawią Małgorzata Najborska i Tomasz Ławnicki.
Politycy i eksperci wymieniają jej zasługi, ale też przypominają, że bywała kontrowersyjna. Na całym świecie tysiące komentarzy po śmierci Margaret Thatcher.
To raczej będzie twarda rozmowa. Za godzinę spotkanie Tusk-Piechociński. Premier z wicepremierem mają sporo do wyjaśnienia w sprawie napięć w koalicji.
Za bezprawne aresztowanie działaczy opozycji tuż przed wprowadzeniem stanu wojennego zapadł wyrok wobec byłego komendanta MO w Szczecinie.
Świat wspomina, a do Londynu napływają tysiące listów kondolencyjnych.
Śmierć Margaret Thatcher odbiła się szerokim echem. W komentarzach podkreśla się jej charyzmę, bezkompromisowość, determinację i ogromny wpływ, jaki wywarła zwłaszcza na gospodarkę na Wyspach.
Szef Komisji Europejskiej José Barroso tak oświadczył.
Będzie ona pamiętana zarówno za wkład w budowę europejskiego projektu, jak i dystans do niego. Brała udział w tworzeniu jednolitego rynku, była wiodącym graczem i orędownikiem włączenia do Europy do europejskiej rodziny krajów z Europy Środkowo-Wschodniej, które były za żelazną kurtyną. Popierała rozszerzenie Unii Europejskiej.
Jednak pani Thatcher była sceptyczna co do całkowitego sojuszu europejskiego.
Podejmowała wiele kontrowersyjnych decyzji i nieraz zmieniała styl uprawiania polityki, mówi Trójce były szef sekcji polskiej BBC Eugeniusz Smolar.
Zaprzeczyła tradycyjnej od 1945 roku polityce kompromisów. Ona przyszła i powiedziała, Wielka Brytania jest w tak złej sytuacji gospodarczej, że my powinniśmy się zdecydować na politykę dramatycznie odmienną. Trafiła w swój czas, swoją determinacją pokazała ludziom, że jest alternatywa wobec tego bezwyjścia, jakie wówczas w Wielkiej Brytanii panowało. Ona przeorała brytyjską gospodarkę, brytyjskie życie społeczne.
Dziennikarz Trójki Dariusz Rosiak, który także wiele lat spędził w Londynie, zwraca uwagę również na jej ideowość i nieustępliwość w dążeniu do celu.
To jest jeden z ostatnich obok kanclerza Kohla i potem Tony Blaira polityków, których można nazwać politykami starej daty. Takimi politykami, którzy emanowali charyzmą i którzy chcieli coś zrobić, poza tym, że chcieli wygrać wybory.
Żelazna Dama przez blisko rok walczyła z protestami górników, które zakończyły się zamknięciem kilkunastu niedochodowych kopalń. Związkowcy brytyjscy nigdy jej tego nie zapomnieli.
Margaret Thatcher miała 87 lat, od kilku lat poważnie chorowała. Przyczyną śmierci był udar.
Przed premierem i wicepremierem męska rozmowa. Za godzinę Donald Tusk i Janusz Piechociński mają rozmawiać o wydarzeniach z piątku.
Chodzi o głosowanie nad wotum nieufności wobec ministra transportu. Trzech posłów PSL-u zagłosowało za odwołaniem Sławomira Nowaka, stąd wzrost napięcia między PO a ludowcami.
Jednak według ekspertów koalicja przetrwa. I o tym Sylwia Białek.
Rozmowa do przyjemnych należeć nie będzie, ale oczyści atmosferę między Platformą Obywatelską i PSL-em, mówi dr Norbert Maliszewski z Uniwersytetu Warszawskiego.
Zawirowania nie grożą trwałości koalicji, będzie raczej jej odnowienie. Oczywiście jest taka gra, że jak pojawiają się napięcia, no to trzeba pokazać, kto tutaj jest samcem alfa.
Zdaniem doktora Olgierda Annusewicza z Uniwersytetu Warszawskiego politycy muszą sobie wyjaśnić także sytuację związaną z drugą nitką gazociągu jamalskiego. W tej sprawie Janusz Piechociński był lepiej poinformowany niż Donald Tusk.
To pokazuje, że sprawowanie przez Piechocińskiego nadzoru nad gospodarką jest realne. Nie sądzę, żeby dochodziło do jakichś wielkich sporów czy kłótni na tym tle. Prawdopodobnie dojdzie do takiego uzgodnienia mechanizmów komunikacyjnych.
Janusz Piechociński po informacjach o tym, jak zagłosowali jego posłowie w sprawie odwołania Sławomira Nowaka, wyrażał oburzenie ich postawą. Sam był wtedy w Rosji, rozmawiał m.in. o gazociągu jamalskim. Sylwia Białek, Polskie Radio.
Wyrok precedensowy. Były komendant Milicji Obywatelskiej w Szczecinie i jego zastępca zostali skazani za zbrodnie przeciwko ludzkości. Orzeczenie brzmi 2 lata więzienia w zawieszeniu na 3 oraz 9 tysięcy złotych grzywny.
Sąd uznał, że generał Jarosław W. oraz Stefan J. w grudniu 1981 roku aresztowali bezprawnie 63 osoby. Bezprawnie, bo stało się to dzień przed wprowadzeniem stanu wojennego, uzasadniał sędzia Waldemar Jędrzejewski.
Najpierw musi być czyn, później musi być podejrzenie popełnienia tego czynu, a dopiero później zatrzymanie osób. No przecież to jest absurd. To, co tutaj lansowane jest przez obronę, że wszyscy mieli prawo zamykać te osoby. Na jakiej podstawie? Przecież te osoby nic nie zrobiły. 13 grudnia, z soboty na niedzielę, osoby siedziały w domu, tak? Czy one popełniły czyn zabroniony? No nie.
A wtedy formalnie dekret o stanie wojennym jeszcze nie obowiązywał, podkreślał sąd.
Obaj byli milicjanci mają w prasie lokalnej zamieścić ogłoszenie, że przepraszają dawnych opozycjonistów za aresztowania. Obrona skazanych zapowiada jednak odwołanie.
Miał działać już w 2007 roku, ale dopiero dziś w nocy na naszych przejściach granicznych zostanie uruchomiony system informacyjny Schengen drugiej generacji.
Jego